No cześć! Dzisiaj mam dla Was taki miksik zdrapek za 78 zł. No i sprawdźmy, co dzisiaj Lotto dla nas przygotowało, czy będzie łaskawe, czy może mniej łaskawe. No, postawiłam na różny taki miksik zdrapek. Troszkę po 2, troszkę po 5, troszkę po 10, nawet tutaj wyłania się nam zdrapeczka za 20 zł, więc może być ciekawie. No dobra, przedstawię Wam, co dzisiaj dla Was mam. Za 20 zł szybki milion, za 10 zł górę kasy oraz ta moja <laughs> nieszczęśliwa mega pensja, której drapingu tak szybko nie zapomnę, zapadła mi w pamięć. Tak wyjątkowo, w sumie nie wiem czemu, za 5 zł mam dwa razy Lucky 77 w dwóch kopiach i to są jedyne zdrapki, które się dzisiaj powtarzają. Mam jeszcze pudełko czekoladek w tej takiej jeszcze świątecznej wersji. Kocham zdrapki, neonowe 7, kasa w sejfie. Za 2 zł mam tak skromnie, ponieważ kopalnia diamentów, deszcz pieniędzy oraz nowe Super 7, a za złotówkę mam nowego lotka oraz szybkie 10, którego premiery też nie wspominam zbyt dobrze, więc może to jest dobra okazja, żeby sobie dzisiaj te zdrapeczki odczarować. Miejmy taką nadzieję. No dobrze, szybkie 10, oczywiście musimy znaleźć 3 takie same kwoty, aby coś wygrać. A mamy tak, 2 złote, złotówkę, 10 złotych, 100 złotych, no jak na razie wszystko różne, złotówka i może będzie ta złotóweczka. Niestety nawet złotóweczki nie. No, szybkie 10 w formie. Nie chcę wygrywać, no ale może nowy lotek. Musimy znaleźć słonia. Mamy ślimaka, pingwina, wiewiórkę oraz owieczkę. No niestety. A do wygrania była, no tak, w sumie nie dziwota. Nie dziwota, że się nie udało, ponieważ ta wygrana była sroga, ogromna. Ale może super 7. Szukamy siódemeczki. Mamy 3, 9, 2, 6, 4, 8 i 5. Jak na razie zdrapki jak zaklęte nie chcą wygrywać. Może deszcz pieniędzy. Parasolkę poproszę. Mamy koniczynę, biedronkę, różę oraz świnkę. No kurczę, ale może w grze pierwszej 40 tysięcy, 5 zł, 5 zł po raz drugi, 10 zł, 4 tysiące i będzie piątak. No niestety nie. Oczywiście Lotto mnie troluje i mówi, że byłam blisko wygrania albo 40 tysięcy, albo 4 tysięcy. Zależy jak na to spojrzeć. No ale niestety kolejna już zdrapeczka jest przegrana. No dobrze. I ostatnia zdrapeczka za 2 złote. Kopalnia diamentów. W sumie ją tak wzięłam na ostatnią chwilę. Tak mi jakoś wpadła w rękę. Ciekawe, czy było warto. Mamy plik, mamy diament. No więc było warto. Monety, złoto, kolczyki, korona, pierścionek oraz worek. Więc mamy tylko jedne diamenty i pytanie jest takie, czy to będzie 2 złote, czy coś więcej? No, dwójeczka. No ale zawsze już pierwsza wygrana jest.
To teraz kasa w sejfie. Musimy znaleźć napis kasa, aby coś wygrać. Tutaj mamy niestety liczby. Tutaj również liczby. No a tutaj także nas nie rozpieszczają. Tutaj także zestaw liczb. Liczby. Ponownie liczby. Znowu liczby. No i co? Gra dziewiąta się nad nami zlituje. Niestety nie tym razem. Kolejna zdrapeczka jest przegrana. Neonowe 7. Mamy 3, 3, 9, 8, jak na razie wszystko na czerwono, 6, no tym razem na czarno, ale jest to 6, 4, 4, 8 oraz 5. No niestety kolejna zdrapa przegrana. Już nam się powoli ta pula zdrapeczek niestety uszczupla. Kocham zdrapki. Mamy tak 11, 19, 2 oraz 32 to są nasze wygrywające liczby. A my mamy tutaj tak 12, a blisko, 14 nie mamy, 21 też nie, 29 również nie, 9 mamy 19, 17 nie mamy, 18, no blisko, 2. O, mamy wygraną, chociaż mi się już kurczę odsłoniła, no ale wygrane się sumują. 25 i 6 też nie mamy, 35 za wysoko, 13 to też nie to, 31 blisko, 22 oraz 23. No, już nam się odsłoniło, że jest to 5 zł, no ale jakaś tam wygrana jest. Szczerze nie pamiętam, czy RRR to było 5 zł. 12, 21, 9, ble, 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 ble. Tak, wydaje mi się, że to jest jedyna wygrana. No to teraz pudełko czekoladek. Ostatnio dla mnie strasznie pechowe. O, a może nie, mamy miętę i miętę. Mleczną i piernik. Migdał i migdał. Precel i precel. No proszę Państwa, czyżby jakaś spóźniona wygrana od świętego Mikołaja mi się szykowała? Gra piąta. Tiramisu i tiramisu, proszę Państwa. Powiedziałam, że ta zdrapka jest pechowa. Myliłam się. Nugat i nugat. Fiu, fiu, fiu.
kakao i kokos, kakao i serce oraz kokos i mleczna, więc mamy 5 wygranych symboli, ale wydaje mi się, że zostawimy sobie tą zdrapeczkę na koniec. Mam nadzieję, że nie zapomnę jej zdrapać, bo w sumie już ostatnio nie bawię się w coś takiego, że zdrapywanie zdrapki pod koniec. No dobra. Lucky 777, mamy podkowę. A, wielka szkoda. Mam nadzieję, że to nie jest troll w sensie, że dadzą podkowę, a potem wszystko będzie obok. 13, 35, 29 oraz 8 są to nasze wygrywające liczby. A my mamy tak 35, a jednak nie jest to troll. 8, też mamy 8. Mamy 13, mamy 6, 19, 33, 16, 31, 22 oraz 29. No proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Nie wiem, czy mnie ochrzanicie za to, że zostawię wszystko na koniec, czy nie, ale po prostu... <laughs> Dobra, dobra, bo tutaj jak nie było wygranych, to nie było, teraz nagle się wszystko posypało. Uff, trzeba trochę ochłonąć. O Jezu, tutaj normalnie zdechła, gdyby była biedronka, na szczęście jest kwiat. A mamy tak, 11, 13, 14 oraz 18, więc takie strasznie niskie liczby. No, 30 to stanowczo za wysoko. 29 również, 24, 16, 9, no to za nisko. 20, 12, po środeczku 32, 31 oraz 17, więc tutaj jest już puściutko. EB. No szkoda, no szkoda. Zostały nam trzy największe zdrapki. Może sobie chapniemy ten szybki milion, ponieważ jestem sama go bardzo ciekawa. Rzadko go drapię, znaczy ostatnio coraz częściej, bo jeżeli wiecie, to jeszcze jedna główna wygrana czyha w tej zdrapce, a już jest strasznie mały nakład. Szukamy szóstki, mamy 49, a 7, no jasne, 28, 13, 4, 12, mamy 17, 26, 41, 11, znowu blisko 24, chociaż tak już, oj przepraszam, już tak raz było, że strasznie mnie trollowali, ale w sumie jakaś tam gwiazdeczka była, więc się nie poddajemy. 22, mamy 46, 27, 45, No tutaj mnie tak trolują <laughs> ewidentnie, no ale nie poddajemy się. 32, 3, no dobra. Może mnie tak trolują strasznie. 31, 38 oraz 48. No i ostatnia nadzieja na worki i tak dalej i inne cuda to 34. No nie, 35, 21, 5, 25 oraz 2. No niestety szybki milion. <clears throat> Parę razy miałam do niego szczęście, ale już chyba nadużyłam tego szczęścia i niestety szybki milion. Tylko się jeszcze upewnimy. Tak, jest pusty. Literki kontrolne S, U. No, strasznie mało zdrapek wygrywa póki co. Może sobie tą mega pensję zostawię na koniec. A weźmiemy górę kasy. To jest jeszcze zdrapka, w której no, mam jakieś tam umiarkowane szczęście. 18, 26, 29, 7 oraz 21 są to nasze wygrywające liczby. A mamy 12, 24, 41, 14, 42 za wysoko, 37, nie mamy nic na 3, 8, blisko, 32, 47 za wysoko, 35, no też za wysoko, 13 nie mamy, 36, no to takie wysokie liczby, 28 blisko, nie? 22 też blisko, 5, no w sumie też blisko, jakby się człowiek uparł, 15 nie mamy, 27 blisko, 48 oraz 19, więc tutaj jest pusto, D, Y. Strasznie dużo tych pustaków. Gdyby nie pudełko czekoladek póki co i laki, to byłaby straszna bida. Nie byłoby co pokazywać na YouTubie. Mega pensja to nasza ostatnia zdrapka. 5, 43, 32, 22 oraz 13. To jedziemy z tym koksem. Mamy 40. Chyba nie polubię się z tą zdrapką. 29, chociaż w sumie już jej nie lubię. 12. I chyba wiem czemu. 25, 35, 41, 17, 33 blisko, 21 też blisko, Boże, 34, no chociaż dycha, 7, 45, 1, 4, 14, 3, 16, 26. Mega pensja na koniec. Uhuhu. No, draping byłby naprawdę skazany na niepowodzenie, gdybyśmy mieli tylko liczyć na kopalnię diamentów oraz kocham zdrapki, ponieważ wygrały, ale swój najmniej możliwy, no próg wygranych, nie mogę się wysłowić, bo mamy tutaj ciekawe zdrapki, mianowicie sobie weźmy pudełko czekoladek i sprawdźmy, co tutaj jest. 5 zł, 5 zł, 5 zł, 5 zł oraz 5 zł, no więc całkiem przyjemna wygrana, ponieważ mamy 25 zł. Szczerze zostawiłam tą zdrapkę na koniec, ponieważ kiedyś mi się w takiej kombinacji zdarzyło, że wygrałam 50 zł, więc no ale 25 zł nie jest źle. I nasza największa niewiadoma to jest ta oto zdrapka, ponieważ tutaj mi się już odsłoniło, że będzie coś grubego. 35 mamy 25 zł, 8 mamy 25 zł, 29 mamy 25 zł i czy coś przegapiłam? Może być coś takiego jak 75 zł. Raczej nie. Stuwa, stuwa. Tylko teraz pytanie, gdzie coś przegapiłam? Halo, halo. 19 nie było, 13, no oczywiście. 25 zł. Mamy stówę. Mamy stówę na Lucky 77. To jest chyba mój rekord, jeżeli chodzi o zdrapki. Nie, przepraszam, krzyżówka XL, fakt. Ale wow. Wow, literki kontrolne R, R, R. Wow. Bym powiedziała <clears throat> bardziej dosadnie, ale <clears throat> nie. Nawet jeżeli przy wygranej 500 zł, 500 od ręki nie powiedziałam przekleństwa, to chyba tutaj też nie powiem. Chociaż korci, korci, korci. Proszę Państwa, to wszystko o dupę potłuc, jeszcze zapomniałam o tym. Nieważne, nieważne, ponieważ naszą dzisiejszą gwiazdą programu jest Lucky 77. 100 zł. Poza tym pudełko czekoladek 25 zł, mamy 125 zł. Kocham zdrapki, tak trochę skromnie, ale są 130 plus kopalnia diamentów 132 zł na wydane. Chciałam już powiedzieć 178, ale to nieprawda. Wydałam 78, a mamy 132 zł. Ekstra, ekstra. I nawet bym się nie spodziewała, ponieważ ostatnio no nie miałam takiego szczęścia tych zdrapek za 5 zł za bardzo. Tutaj proszę, no kurde, po prostu złota zdrapka. Złota zdrapka, dobra, już nie będę jej tak męczyć na odcinku, ponieważ zaraz będzie to za długi odcinek, ale jeszcze raz Wam pokażę, że jest super. 4 zdrapki wygrana jest po prostu cudownie.
Wracamy do gry chyba tą wygraną. Dobra, już nie będę przedłużać, więc podziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do innych moich odcinków. Oczywiście like, subik też jest widziany. I oczywiście zapraszam na następne odcinki ze zdrapek, ponieważ no będziemy w takim układzie próbować dalej. Jest moc, jest moc. Jeszcze raz, o, 100 zł. Super, ekstra. Wiem, że to nie jest największa możliwa wygrana, ponieważ zdrapkowa brygada, jak jeszcze zdrapywała zdrapki, to udało się im wygrać 200 zł. Ale 100 też jest naprawdę kozacko. Dobra, już nie przedłużam, tylko się żegnam. Cześć!